Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj taki film post-unboxingowy, czyli już po unboxingu tak naprawdę poza jedną rzeczą. Jak widzieliście parę odcinków temu, zamawiałem z punktów z referali po prostu nagrody, które można było sobie zamówić i nadal można je zamawiać, mimo że program ten partnerski czy program polecający poleceń Tesli już jest nieaktywny od dzisiaj, czyli od 1 maja, kiedy ten film nagrywam. Więc no, zamówiłem co było, czego byłem ciekawy, co uznałem, że powiedzmy może się przydać. I chcę Wam to dzisiaj pokazać, bo są to między innymi ubrania, ale są też, znaczy są dwa akcesoria do samochodu, bo były tam do wyboru jakieś nakładki świecące na progi, bagażnik dachowy, bagażnik rowerowy. Coś, co mi jest zbędne, bagażnik rowerowy już mam, więc po prostu nie zamawiałem kolejnego, nie miało to sensu. Wall connector wziąłem, bo uważam, że jest to świetna rzecz za tę ilość punktów, którą ten wall connector kosztuje, to nadal się opłaca, uważam. I wziąłem dodatkowy, mimo że już mam tak naprawdę dostęp do dwóch, może tak, z tego, z czego jeden u mnie w domu. Ale wziąłem kolejny, bo uznałem, że zawsze jeszcze może się przydać, a no on kosztuje 2350 normalnie, więc czemu nie? Więc mam tutaj wall connector Tesli. Wy już widzieliście film z unboxingu, widzieliście film z montażu, więc tutaj go nie rozpakowuję, na razie nic z nim nie robię. Druga rzecz, która przyszła, no i wall connector kosztował 9000 punktów, może tak, bo to też jest ważna informacja. Wcześniej nie pamiętam, chyba za 5000 punktów można było dostać na samym początku programu polecającego, gdzie ja niestety jeszcze nie działałem wtedy na YouTubie w temacie Tesli, bo działałem już wtedy w temacie Amiego, ale temat Tesli wówczas odpuściłem, no ale się pozmieniało. Pozmieniało się, pojawiła się okazja właśnie domu, trzeba było Ami sprzedać i sfinansować sobie ten zakup domu jednak. Po prostu poszedł Ami na wkład własny. I teraz druga rzecz, która przyszła w takim pudełeczku, to takie korytka do tunelu środkowego i zaraz Wam to pokażę, jak to montuję. Mamy takie korytko i mamy takie korytko. To pierwsze, czyli to jest do tego tunelu tutaj głębiej. To zaraz Wam pokażę po prostu, jak to montuję. Tak wkładam tak naprawdę, bo to ciężko montażem nazwać. I drugi taki. Zobaczymy, czy mi się to przyda, bo mam dosyć dużo szpargałów tam zawsze w środku, w tym tunelu środkowym i no pokażę Wam po prostu, jak to wygląda. Pewnie jak sobie coś tam poukładam, to one się nadadzą, bo uważam, że lepsze jest coś takiego, właśnie takie dwa piętra jakby w tym tunelu środkowym, niż po prostu wrzucone wszystko naraz i I to mi się nie podoba, aczkolwiek często wożę w tym tunelu środkowym taką przyssawkę, na której zresztą wisi ta kamera i staram się mieć to w samochodzie zawsze, żeby można było coś nagrać. Natomiast no może zmienię po prostu miejsce pobytu tej przyssawki. Z drugiej strony ja w tunelu środkowym od jakiegoś już czasu wożę filtr. Filtr do samochodu spalinowego, do swojego drugiego samochodu. Z elektrykiem jest tak, że elektryk bardzo rozleniwia pod kątem serwisowym. I no tak jest też w moim przypadku, że odkłada się tą wymianę oleju i innych rzeczy w samochodzie, co nie jest dobre. Odkłada się to na później, więc no może jest to też pretekst do tego, żeby w końcu się za to zabrać i pozbyć się po prostu tego filtra z tunelu środkowego i zamontować go w samochodzie. Dobra, pokazuję Wam, jak to montujemy i lecimy dalej później już z ciuchami. No i okazało się, że miałem niezły bajzel tutaj i między innymi miałem nawet spadek jeszcze po AMIM, czyli taki, ja to zawsze nazywam cycek OBD, który był wpinany do Amiego, żeby mieć możliwość sczytania przez Bluetooth na przykład stanu baterii i różnych takich parametrów, które de facto były już pokazane na samym wyświetlaczu w samochodzie. I teraz próbujemy to zasadzić. Kurde, ciasno powiem to wchodzi. A zaraz zobaczymy, jak to ma iść. Nie było żadnej instrukcji do tego, jak to zamontować. Na pewno było to dedykowane do trójki, znaczy do Y albo do starej trójki. No dobra, tu się rozszerza. Powiem Wam, że strasznie ciasno to wchodzi, a może ja nie to wkładam. Zobaczmy jeszcze to. Wiecie co? Dobra, ja Was wprowadziłem w błąd. To wiem, że tutaj jest ze światłem teraz słabo przy takim ostrym słońcu, ale to jest ta wnęka, znaczy ta półeczka do tej wnęki. Jedyne co, że tutaj, tu się będzie, o teraz Wam się rozjaśniło, tu się będzie, kurczę, od tego przesuwania coś dziać, więc tutaj najważniejsze rzeczy, pod spodem tam po prostu mało używane i trzeba to tak wyjmować, nie przesuwać najlepiej, bo po prostu uszkodzi się prędzej czy później to flokowanie tutaj w środku w samochodzie. Natomiast sama jakość wykonania tych korytek jest bardzo dobra. To może na wideo tak nie widać, chociaż mam nadzieję, że widać, że jest to, czekajcie, może tutaj, że jest to bardzo dobrze wykonane. Także absolutnie nie mogę się do niczego przyczepić, bo wygląda to bardzo dobrze. Ciężko mi stwierdzić kraj produkcji po tym, ale to jest powiedzmy mało istotne. No ale jest to bardzo dobrej jakości, bardzo fajnie zrobione. No dobra, lecimy zaraz z podłokietnikiem.
No i w podłokietniku miałem też niesamowity śmietnik. I zaleta dzisiejszego filmu jest taka, że uporządkowałem sobie tutaj to. I to korytko jednak głębsze, co mi się, nie wiem dlaczego mi się ubzdurało, że jest odwrotnie na początku. To korytko głębsze tutaj sobie wchodzi. Bardzo ładnie to pasuje, no bo jest to oryginał, więc pasuje to świetnie tutaj, idealnie. Idealnie. No i jakość tego jest super. Naprawdę. I te 500 punktów, które to kosztuje, czyli wówczas jeszcze wcześniej było tak, że za jazdę próbną dostawało się 500 punktów, no to naprawdę warto za taką jedną jazdę próbną ten zestaw. Wiem, że są na AliExpress, wiem, że są równie dobrze wykonane, ale jednak to jest bajka tutaj. Super, naprawdę. Dobra, przechodzimy do ciuchów. No i teraz kwestie ciuchowe. Ja tutaj się wygrzebię spod tych szpargałów, które wyjąłem tutaj na fotel, ale generalnie jakościowo wszystko jest super wykonane. Bardzo dobrze to wygląda i jakościowo jest ok. Natomiast co do samego fasonu, być może na moją posturę, na moją sylwetkę to po prostu nie pasuje zbytnio. No koszulka wygląda najlepiej, aczkolwiek też jest ułożona jakoś dziwnie. Ja generalnie jestem forefowy i głównie z forefa gdzieś tam ciuchy biorę, po prostu najbardziej mi leży mi krój, leży mi jakość i cena przede wszystkim, bo nie wydaję na ciuchy nie wiadomo ile i nie kupuję jakichś tam supermarkowych ciuchów. Natomiast no tutaj mamy na przykład 50% wełny i 50% poliestru, wykonano w Salwadorze, w Ameryce Środkowej. I to wygląda tak, że macie tutaj z przodu napis Tesla i z tyłu jest takie logo Tesla i też zaraz zobaczycie przebitkę sprzed lustra, jak to wygląda. Natomiast co do samej jakości, mam nadzieję, że to widać. No ciężko tutaj oczywiście tak z wyglądu powiedzieć, ale wygląda to naprawdę bardzo dobrze, dotyka się bardzo dobrze. No mogłoby być tej wełny trochę więcej, aczkolwiek nie znam się na tym, być może po prostu taki jest standardowy skład koszulek. Nawet nie wiem, czy tutaj nie obciąłem sobie metki. Obciąłem, więc nie powiem, jaką mam na przykład w Forefie dla porównania. Ale koszulka, na pewno koszulkę będę używał, bo jest ok. No ten fason nie jest jakiś super, ale będę ją używał nawet jako po prostu pod bluzę jedną z warstew, ale na przykład jutro sobie pojadę, bo będzie odcinek nagrywany z odbioru, z trasy po odbiór Tesli, więc sobie ją po prostu tam ubiorę w tę trasę. Mam nadzieję, że się nie upocę, więc przy okazji zobaczę, czy ten poliester to nie będzie jakieś tam zabójstwo. Druga rzecz to bluza. I bluza, no niestety, nie wiem, jakoś lepiej ją kojarzyłem, albo mówię, moja postura jest nie taka jak należy. Też znowuż jakościowo bardzo fajna, też taki kolor ciemny, no bardziej ciemny niż ta koszulka, ciemno-szary, grafitowy.
Też jak widzicie, albo zaraz zobaczycie na przebitce, jak wygląda, no to ciężko, nie radzę sobie z tym kołnierzem stojącym. Lubię takie stojące kołnierze i nazwijmy to opatuloną szyję, ale jakoś mi ona nie leży, pod pachami jest za dużo materiału moim zdaniem. I tak samo zresztą jest z tą koszulką, że jakby pod pachą jest za dużo materiału, jest ona za nisko jakby już przycięta, tak to nazwijmy, czy zszyta i pod pachami jest taki worek, dużo miejsca. I to samo jest właśnie z tą bluzą. Nie wiem, czy to tak ma być, czy nie. No na tym czarnoskórym modelu lepiej to wyglądało. Tutaj z tyłu macie logo Tesla, coś takiego. O. I z przodu jest logo Tesla. Po lewej, na sercu, nazwijmy to tak. Jeżeli ktoś ma serce po lewej stronie, swojej lewej, to ma po prostu logo. Na rękawach nie zauważyłem. Nie, nie ma. No jest oczywiście właśnie taki zamek, co widzieliście już na przebitce. Taki zamek. No i skład jest 65% wełny i 35% poliestru. Też wykonano w Salwadorze, więc pewnie w tej samej fabryce, w której produkowana jest ta koszulka. No i zobaczymy. Będę próbował to nosić. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. I ostatnia rzecz to kurtka, na którą bardzo liczyłem, bo właśnie lubię takie przejściowe kurtki. I znowuż ten fason, niestety. Tutaj to w ogóle wyglądam, jakbym przypakował i robił tylko poniedziałki, środy, a piątki z nogami odpuszczał na siłowni. Takie mam wrażenie, po prostu taki nabity. Być może też przed tym lustrem, jak mnie teraz widzicie, no to przed tym lustrem stoję w krótkich spodenkach i tak dalej. Ja jestem generalnie szczupłej sylwetki, ale no, nie wygląda to najlepiej, szczerze powiedziawszy. Też znowu spróbuję to nosić i tak jak też widzieliście może w tej przebitce właśnie, że próbuję to nosić z tą bluzą, co absolutnie nie pasuje, więc ta bluza się do tego nie nadaje. Bardziej ta kurtka jest do założenia właśnie na koszulkę, jako taki, jak się po prostu jak spadnie temperatura, no to można po prostu to nałożyć na t-shirt, żeby nie było za zimno, zamiast bluzy. No ale ten fason, no nie wiem, no też tak jak mówię, będę próbował to nosić, ale czy będę z tego zadowolony, nie wiem, czy później tego po prostu się w jakiś sposób nie pozbędę. No, zobaczę, może się przekonam, może będzie to wyglądało dobrze gdzieś tam w jeansach i tak dalej, w taką przejściową pogodę i będzie ok. Z takich, nazwijmy to, znaczków Tesli, czy to, jak to się nazywa, akcentów, przepraszam, o, to zabrakło mi słowa, akcentów Tesli, no to wewnątrz oczywiście jest wszywa Tesla, Duże logo, ale to jest mało istotne. Tutaj na rękawie mamy znaczek Tesli, taki gumowany, gumowy. Jest też zamek, to jest na bicepsie. Tak, tak, na bicepsie, na lewej ręce. Mamy zamek i jakąś tam kieszonkę niewielką. Na jakiś tak jakby bilet zbliżeniowy, coś takiego. I też tutaj mamy na... Czekajcie, czekajcie, wyostrzył chyba. Macie logo Tesli. Tak to wygląda. I teraz tak, oczywiście kieszenie są takie normalne, klasyczne, też tutaj z tym logo Tesli. Logo Tesli jest gdzieś też jeszcze widziałem, ale chyba w formie napisu. Tak, na prawym rękawie znowuż mamy takie gumowane logo Tesla. I co jeszcze mamy? Aha, i tutaj przy zamku widać? Widać. Mam nadzieję, że widać logo Tesla tutaj, napis Tesla. Więc jest to tak po prostu brandowane Teslowo. Made in, co to jest? Gdzieś tutaj chyba była metka. I to jest wyprodukowane w Wietnamie. I skład jakiś tutaj mamy? Pewnie będzie. 87% nylonu i 13% elastanu. 87% nylon, 13% elastan. Aha, ale to tutaj mówimy o zewnętrznej warstwie. Wypełnienie w środku, czyli ten puch, 100% poliestru. I wnętrze, czyli ta jak to się nazywa, podszewka, to jest 100% nylonu. Tak to wygląda. No ale krojowo właśnie, no zobaczymy. Mówię, będę się próbował przekonać. Idealny jest kolor, mieni się to, nie wiem czy to widać na wideo, ale na żywo się to mieni, że pasuje idealnie do Cybertrucka, żeby się w tej kurtce wpakować do Cybertrucka. Tutaj jeszcze u góry jest taki materiałowy kołnierz. Kwestia gustu. Powiem tak. Jakbym te wszystkie trzy ciuchy przymierzył w sklepie w jakiejś sieciówce typu 4F czy Zara, H&M i tak dalej, to bym tego nie kupił. Po prostu by mi się nie podobało, jak to na mnie wszystko leży i bym nic z tego nie kupił, mimo powiedzmy jakiejś tam promocji. No nie, za pieniądze nie. No oczywiście, nazwijmy to, było to za darmo, bo jednak te punkty od Was dostałem również za to, że te filmy nagrywam i jakiś czas tutaj poświęcam i dzielę się wiedzą przede wszystkim. No więc jestem wobec Was też zobowiązany, żeby pokazywać właśnie to, co w takim sklepie Tesli jest do wybrania za te punkty właśnie polecające. Jeżeli Wy już odebraliście albo odbierzecie swoje samochody i będziecie swoim znajomym przekazywać te linki polecające i wasi znajomi będą kupowali samochody, odbywali jazdy próbne. Mówię o kolejnym programie partnerskim, bo ten już jest nieaktywny.
Więc po prostu chciałem Wam pokazać, bo podejrzewam, że te ciuchy się nie zmienią i żebyście zobaczyli po prostu, że według mnie nie warto tego brać. Taka jest moja opinia, że nie warto brać tych ubrań w ogóle i lepiej te punkty przeznaczyć na takie akcesoria typowo teslowe, czyli wall connector. Oczywiście ja wiem, że jest tak, że z reguły, powiem po sobie również, jak odbierałem samochód, przepraszam, ja się tylko tutaj jakoś spróbuję zasłonić, bo świeci jednak mocno, że biorąc samochód, odbierając samochód, no to z reguły od razu bierzemy wall connector. W moim przypadku tak było. Wiem, że w wielu przypadkach właśnie tak jest, że od razu przy odbiorze auta kupowany jest wall connector w salonie Tesli. I jest to normalne, zrozumiałe. Oczywiście nikt przecież nie będzie czekał na to, że będzie jakiś program partnerski i wybiorę sobie wtedy właśnie ten wall connector za punkty. No tak się nie robi. Więc z reguły ten wall connector drugi, tak jak w moim przypadku akurat super się złożyło, że już jeden wcześniej wziąłem za te punkty, co Wam też pokazywałem we wcześniejszych odcinkach. I ten wall connector wisi u mnie w domu i rzeczywiście go używam i się sprawdza. Tak już wcześniej miałem w innym miejscu, gdzie najczęściej ładuję właśnie ten wall connector też kupiony i założony, kupiony od razu przy odbiorze samochodu. Ale uważam, że wall connector jest bardzo fajną rzeczą, jeżeli macie tych punktów więcej i możecie sobie pozwolić na przykład najpierw na darmowe kilometry na superchargerach, co uważam też jest tak naprawdę numerem jeden według mnie i najlepszą formą nagrody tutaj w Tesli. Te punkty są warte, czy te kilometry nie warte, tylko ważne są przez pół roku, czyli każde dobranie kolejnych 5000 punktów przedłuża ważność tych kilometrów o kolejne pół roku. Ja wziąłem 3 razy po 5000 kilometrów, czyli miałem w sumie 15 000 kilometrów i to wszystko jest ważne półtora roku. I to się przedłuża pół roku od dnia wzięcia tego ostatniego, jak nazwijmy to, doładowania tych kilometrów. Czyli u mnie to jest chyba do października w tej chwili 2025, czyli no półtora roku. I tak się zastanawiam, bo te punkty zaraz jeszcze mi spłyną, jeszcze 8 samochodów jest do odbioru, więc tych punktów spłynie w sumie 20 tysięcy. To znowu 4000 kilometrów. Przepraszam, co ja gadam? 20 tysięcy kilometrów kolejnych, a już mam 15 tysięcy, czyli przedłużyłbym to chyba do końca leasingu tak, dla tego samochodu. Może ma to sens? Nie wiem, powiem Wam, że muszę się zastanowić. Muszę się zastanowić, co z tym zrobić, bo też te punkty, czy te kilometry, może się okazać, że jak już wyłączyli ten program partnerski, to te kilometry mogą podrożeć, na przykład, że nie wiem, będą wołali 10 tysięcy punktów za 5 tysięcy kilometrów, tak też może być, aczkolwiek uważam, że te 15 tysięcy, które mam na półtora roku, to i tak już jest dużo. <laughs> I później wiem, jak to jest, bo już wcześniej był jakiś program partnerski i jeździłem na tych darmowych kilometrach, tam To było 3000 km chyba, bo wcześniej program partnerski chyba, jak dobrze pamiętam, polegał na tym, że za polecenie jednego samochodu ktoś kupił z mojego linka polecającego samochód i dostawało się 1500 kilometrów, chyba tak, chyba było to 1500 kilometrów i to były wtedy dwa samochody, dwóch znajomych kupiło i miałem 3000 kilometrów. I pamiętam, jak to bolało, jak te darmowe kilometry się skończyły, mimo że nie było tego dużo, ale później już, mimo że ta cena na Superchargerze nie jest jakaś kosmiczna, no ale zawsze jakiś tam niedosyt był, a jednak fajnie jest jeździć za darmo. Naprawdę robi to robotę. No, nie ma innej możliwości. Pokażcie mi jakąś sieć stacji benzynowych czy producenta samochodów spalinowych, który umożliwia takie coś, że polećcie zakup samochodu, to my Wam za to damy 5000 km tankowań, czy tam ileś litrów paliwa. Nie kojarzę czegoś takiego. No a tutaj Tesla właśnie tym się wybija i tym się szczyci. Mercedes też robi coś takiego, że daje przy zakupie EQS-a i nie pamiętam, czy EQE również, ale na pewno przy zakupie EQS-a jest ładowanie na Ionity bez limitu na rok. Co też jest fajne, aczkolwiek domyślam się właśnie, co czują ci właściciele po roku, jak już trzeba zacząć płacić, mimo że EQS nie jest tanim samochodem i z reguły te osoby na to stać, ale jest to właśnie taki fajny dodatek, fajny taki bonus, że kupujesz samochód i masz darmową jazdę bez limitu na jakiejś tam sieci, czy właśnie Ionity, czy tutaj na superchargerach Tesli, masz to w pakiecie. Jest to super, uważam. No więc to te korytka i wall connector, czyli kilometry, korytka i wall connector. To są te trzy rzeczy, które uważam warto brać za te punkty. Ciuchów nie. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje bagażnik dachowy, to jak najbardziej oryginalny. Polecam wziąć, nie brać żadnych zamienników, tylko właśnie oryginał. I z takich punktów, tam chyba teraz 8,5 tysiąca punktów, jak dobrze pamiętam, to kosztowało. To jest oczywiście też warte na pewno, aczkolwiek ja, jak mówiłem w poprzednim filmie, nie biorę, bo boję się o ten dach szklany jednak mimo wszystko, że coś mogłoby się stać. A poza tym po prostu opory powietrza, jakieś boksy czy rowery na dachu, to nie. Więc wolę po prostu, jeżeli rowery, to wozić na haku i to się sprawdza, więc lepiej po prostu przy zakupie wziąć auto z hakiem, niż później dobierać bagażnik na rowery na dach. Chyba że ktoś nie ma innej możliwości, to jak najbardziej. Progi podświetlane nie. Także myślę, że pokazałem Wam tutaj wszystko, co jest warte swojej ceny. No ja uważam, że number one po prostu kilometry. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Rozgadałem się jak zwykle. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!